Witam Państwa <laughs> bardzo serdecznie. Dzisiaj może nie będzie jednej konkretnej historii, ale trochę tak z przymrużeniem oka i na wesoło, chociaż właściwie sytuacje prawdziwe. Nawet nie mają Państwo pojęcia, jak ludzie potrafią się tu zachowywać. Czasem przychodzą i kłócą się ze swoimi zmarłymi. Na przykład pewna pani krzyczała do mnie, ale myślała, że on to słyszy, do swojego męża. No, Zdzisiu, kto to jest Helenka? Ja już teraz wiem, kto jest Helenka, no przyznaj się do Helenki. Albo w drugą stronę, czasem jakieś majątki, jakieś niezrobione rzeczy, jakieś romanse. Proszę Państwa, tu czasem odchodzą dantejskie sceny. I ja zawsze mówię, ale spokojnie. Śmierć jest końcem wszystkiego. Czyli jakby ziemskich rzeczy, tak? I dopiero tam zaczyna się nowy etap. Więc wejdźmy w to trochę inaczej. Wybaczmy, posłuchajmy, dowiedzmy się, pomóżmy, a nie rozwiązujmy różne sytuacje, które tu naprawdę są czasem absurdalne. Ale ludzie też bardzo sprytnie rozmawiają ze mną, czy właściwie do tego zmarłego, aby on powiedział to, co chcą. Jest taki oto kawał, i to adekwatny do tego, kiedy wnuczek mówi do dziadka: dziadku, czy umiesz zrobić tak, jak robi sowa? A dziadek mówi: nie, nie umiem. A co robisz, dziadku, kiedy babcia przegląda twój telefon? Hu, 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 hu. O, to jest na tej zasadzie. Także chcę powiedzieć, że tutaj różne sytuacje, czasem śmieszne, wesołe, wyciąganie jakichś starych rzeczy, jakichś romansów, kochanków, kochanek. Nie tak to działa, nie tak to powinno wyglądać, ale tutaj też się dzieje. Ot tak trochę z przymrużeniem oka, trochę o historiach, które tu się w tym pomieszczeniu rozgrywają. Dziękuję bardzo i zapraszam do następnych moich historii.